Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dziś makaron z dorszem w sosie śmietanowo-serowym z koperkiem. Prosty i szybki obiad, który jest także bardzo szybki do ogarnięcia, a są takie chwile w życiu, że jest to niezwykle cenne. To także świetny patent na rybę i miła odskocznia od tradycyjnych paluszków czy ryb w panierce z patelni. Danie smakuje moim nastolatkom i to bardzo, więc raz na jakiś czas z przyjemnością je robię, szczególnie, że nie jest jakieś wybitnie skomplikowane. Jeśli chodzi o sos, to można regulować jego gęstość według własnych upodobań. W filmie zobaczycie przebitki na dłuższy makaron z gęstszym sosem oraz krótszy z rzadszym. Przepis i składniki jak zawsze na www.skutecznie.tv, a ja zapraszam do filmu. Odmierzam makaron. Dziś gotuję dla dwóch, trzech osób, więc biorę mniej więcej 300 gramów. To może być dowolny makaron, ale raczej taki krótszy, na przykład penne, świderki czy kolanka. No i świetnie sprawdza się też makaron domowy, na przykład orkiszowy. Ja dziś biorę akurat taki, to ostatnio ulubiony makaron moich synów, więc go gotuję. Do garnka wlewam wodę, solę do smaku, przykrywam i zagotowuję. Do gotującej wkładam makaron i gotuję według wskazówek na opakowaniu. Ten czas zależy rzecz jasna od wybranego makaronu. Mój gotuje się około 15 minut i tyle mu daję. Ugotowany odcedzam. Przelewam ciepłą wodą, po czym przykrywam, by nie ostygł i odstawiam na bok. W czasie, gdy makaron się gotuje, szykuję rybę i sos. Ach, jeśli macie ochotę na przepis na prosty domowy makaron orkiszowy, to dajcie znać, mogę go dla Was nagrać. To jeden z naszych ulubionych, więc jeśli miałabym go nagrać, to po prostu proszę o komentarz pod filmem. Cebulę obieram, potrzebuję tu połowę średniej i kroję ją w drobną kostkę. Żółty ser o łagodnym smaku, u mnie mniej więcej 80 gramów, jest to mozzarella w kostce. Ścieram na tarce o grubych oczkach lub rozdrabniam, blendując pulsacyjnie w blenderze. A jeśli chodzi o rybę, to u mnie najczęściej dorsz lub łosoś. Dziś dorsz 350 gramów, mrożony, więc rozmroziłam przez noc w lodówce i teraz kroję go w kawałki na jeden kęs. Kostka, paski, według uznania. Pokrojony przypruszam solą i czarnym, świeżo mielonym pieprzem. Z grubsza mieszam i odstawiam na bok. Rozgrzewam głęboką patelnię z niewielką ilością oliwy do smażenia. Na gorącą, ale nie dymiącą wkładam cebulę i mieszając podsmażam, aż się zeszkli. Wtedy dokładam pokrojoną rybę i podsmażam na średnim ogniu, aż ryba się zetnie od spodu, przez jakieś 2-3 minutki może, po czym przewracam ją na drugą stronę i dosmażam, aż ryba straci surowość. Ja, jak widzicie, cebulę przesuwam na bok i rybę smażę osobno, ale na tej samej patelni, wykorzystując jakieś 2/3 patelni. Przykrywam tak, by bardziej się dusiła niż smażyła i co jakiś czas tylko podnoszę pokrywkę, mieszając i rybę, i cebulę. Kiedy ryba jest już dobra, zdejmuję ją na chwilę z patelni, przekładam na talerz i na chwilę odstawiam na bok. A na patelnię z cebulką dolewam śmietankę kremówkę lub 18%, mniej więcej jedną szklankę, oraz mleko, mniej więcej 3/4 szklanki i mieszając podgrzewam. I kiedy to się podgrzewa, od razu doprawiam do smaku solą oraz czarnym, świeżo mielonym pieprzem. Ja jeszcze dodaję odrobinkę gałki muszkatołowej, mieszam Pachnie przyjemnie. I do już gorącego wkładam przygotowany wcześniej ser. Mam nadzieję, że dobrze się roztopi, bo trochę za grubo go zblendowałam. Mieszając, czekam, aż się rozpuści, po czym dokładam siekany koperek. 2-3 łyżki siekanego koperku, a jeśli suszony, to jedna łyżka. I mieszam, po czym dokładam rybę. Mieszam, osnuwając dorsza w sosie i w zasadzie gotowe. I teraz tak, albo gorący makaron wykładam na talerz, nabieram porcję ryby w sosie i wykładam ją na makaron, albo dokładam makaron na patelnię i delikatnie mieszam, osnuwając go sosem. Nasz ulubiony wariant to zdecydowanie ten drugi. Delikatnie mieszam. Jeśli przepis Ci się podoba, prośba. Wciśniesz pod filmem kciuk w górę? Dzięki temu wiem, co Ci się podoba, a algorytm poleci wtedy ten przepis większej ilości osób, które mogą z niego skorzystać i sięgnąć po proste domowe posiłki. Napisz też może w komentarzu, czy lubisz ryby i czy u Ciebie jada się je także z makaronem. Bardzo chętnie przeczytam o Twoich ulubionych dodatkach, bo ja też lubię podpowiedzi i z góry dziękuję za każdą propozycję w komentarzu. Możesz też od razu zasubskrybować kanał, by dołączyć do stałych widzów i mieć dostęp do nowych przepisów, które pojawiają się tu co tydzień oraz powiadomień o nich. Dla już subskrybujących natomiast wielki uśmiech oraz serdeczne dzięki za sympatię i okazane wsparcie. Naprawdę przepięknie dziękuję. No i gotowe. Tak przygotowane danie przekładam na talerze i podaję od razu po przygotowaniu, to jest na gorąco z ulubionymi dodatkami. Dzisiaj akurat z pomidorkami w oliwie, ale świetnie będą tu pasować najrozmaitsze sałatki na bazie zielonych liści z łagodnymi w smaku surowymi warzywami typu pomidory, papryka czy na przykład ogórek. Z ciepłych dodatków świetnie sprawdzi się na przykład groszek z marchewką czy duszona fasolka szparagowa z oliwą i sezamem. Dziś trochę gęstszy sos, bo o taki poprosili mnie chłopcy. Jeśli wolicie rzadsze sosy, wystarczy rozcieńczyć odrobinką śmietanki lub mleka. I tu przebitki na dokładnie to samo danie, ale z innym makaronem i z bardziej płynnym sosem właśnie. Też jest serowy, ale rozcieńczony. Zastanawiałam się, którą wersję Wam zarekomendować. Pytałam też synów, ale zgodnie nie umiemy wybrać, który wariant jest lepszy, więc wspominam Wam po prostu o obu. No i gorący domowy posiłek gotowy. Prosty, pyszny, odżywczy i niezwykle szybki do przygotowania. Mam nadzieję, że przepis się przyda i że zechcesz z niego skorzystać. Przepis pisany, składniki i precyzyjny opis znajdziesz jak zawsze na blogu SkutecznieTV. Link jak zawsze w informacjach pod filmem, więc wystarczy tylko kliknąć. No i wstawię tam też listę składników z dzisiejszego filmu. Jeśli szukasz przepisów na szybki obiad, zerknij też na zupę jarzynową z klopsikami lub na nagrywane jakiś czas temu foodbooki z propozycjami szybkich obiadów. A ja dziękuję za uwagę, za doglądanie do końca. Przypominam o subskrypcji kanału, a subskrybentom raz jeszcze pięknie dziękuję za okazane wsparcie. Przepysznych, szybkich obiadów Wam życzę, smacznego i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!